Go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
It will be a lovely day. You see this life glow.
Kto pamięta tą linię lotniczą? Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj tak natchnęło mnie na pewną analizę. Przeanalizujemy sobie początek, środek i upadek linii OLT Express. Największego przekrętu finansowego XXI wieku. Widzowie, linia lotnicza OLT Express istniała w czasie trwania Euro 2012 i była finansowana przez przedsiębiorstwo, które dzisiaj odbieramy raczej nie negatywnie, czyli przez firmę Amber Gold, którą wpisano na listę zagrożeń finansowych. Było to o tyle ciekawe, że Amber Gold i linia OLT Express była złożona w dosyć ciekawy sposób. Otóż OLT Express powstało co prawda w roku 2011, ale założenia linii OLT były z roku 2009. Dlaczego? Chociaż jeszcze wcześniej była linia OLT, która istniała w czasie lotów widokowych. Co jest dla wielu zapewne wielkim zaskoczeniem, ale linia OLT Express istnieje do dzisiaj, oferując widokowe tego. Dokładną analizę linii lotniczej OLT Express możecie zobaczyć na kanale Samoloty, które prowadzi pewien Patryk, pasjonat lotnictwa i tak dalej. Ja sam postanowiłem powiedzieć, dlaczego według mnie upadła linia lotnicza OLT Express. Dlatego, że miałem okazję lecieć linią lotniczą OLT Express i przeanalizować ich usługi osobiście. Według mnie założenie linii lotniczej OLT Express jest błędne. Dlaczego? Dlatego, że linia lotnicza OLT Express była uważana za linię lotniczą, którą można było lecieć jako tanią linią lotniczą. Niemniej jednak linia lotnicza OLT Express nie spełniała założenia taniej linii lotniczej.
And I You can fly away.
Zacznijmy od tego, co jest w OLT Express najważniejsze. Moi drodzy, pierwszym i najważniejszym błędem jest fakt, że linia lotnicza OLT Express powstała z linii Yes Air oraz Jet Air. Były to linie, które połączyły się w jedną linię, w której to połączenia pokazały się właśnie przez to połączyła się jako w OLT Express. Z linii Yes Air były Airbusy A319 oraz A320 oraz oraz z firmy Jet Air właśnie były ATR 72 i 42. Pierwszym błędem OLT Express był fakt, że tania linia lotnicza obsługuje tylko jeden typ samolotu. Spójrzcie na przykład na linię lotniczą Ryanair albo Wizz Air, czy też właśnie inne tego typu linie lotnicze. Problem linii OLT brał się z tego, że tak jak jeden typ samolotów powoduje, że obniża się cena szkoleń dla pilotów oraz przede wszystkim można liczyć na zniżki od producenta. Tak, linia lotnicza OLT Express miała kilka typów samolotów, przez co nie dość, że wzrastały koszta z powodu tego, że nie mieli oni zniżek na samoloty do kupienia, to jeszcze do tego wzrastały koszta szkoleń dla załóg pilotów i tak dalej. Więc też to był pierwszy z błędów linii lotniczej OLT Express. Drugim błąd tyczył się już bardziej rzeczy logistycznych i powiem wam, że to nie było wcale takie zero-jedynkowe, jak się mogło wydawać. Bo owszem, wielu ludzi może powiedzieć, że to wszystko jest zero-jedynkowe, ale nie, nie jest.
Leave the rest below.
Kolejny błąd, widzowie, polegał na tym, że linia lotnicza OLT Express miała karty pokładowe drukowane na lotnisku. Tanie linie lotnicze, do których należał OLT Express, miały bilety, które były takie robione online. Były one niedrukowane, ograniczano udział pracowników na lotnisku, przez co nie wzrastały tanią liniom lotniczym kontakt z pasażerami.
A żeby nawiązać właśnie do kosztów, to trzeba pamiętać, że tanie linie lotnicze typu Ryanair albo Wizz Air nie miały poczęstunku na pokładzie. A tutaj była, z tego co pamiętam, w OLT Express w locie mieliście pełen posiłek raz z napojem do wyboru. Za coś takiego trzeba było w tanich liniach lotniczych zawsze dodatkowo dopłacić. I ogólnie to było dosyć dziwne zagranie ze strony linii lotniczej OLT Express. To samo się tyczyło biletów. Jeżeli chcieliście wrócić w krótkim terminie, to trzeba było dodatkowo zapłacić w Ryanairowi albo Wizz Airowi. A w przypadku OLT Express była ta sama cena w jedną i w drugą stronę, więc promocyjna jeszcze cena dla studentów albo seniorów, co było ekstremalnie dziwne. W przypadku tanich linii lotniczych to jest praktycznie strzał w kolano i praktyka mówi jasno, że jest to nieopłacalne. Co najlepsze, to nie była następny problem linii lotniczej OLT Express, tyczył się czegoś jeszcze innego i jeszcze bardziej dziwnego.
Hey, you better look around and
Moi drodzy, problem linii lotniczej OLT Express rozwijał się co chwila. Najlepszym błędem był fakt, że linia ta wykonywała loty w takie miejsca, które były dla linii lotniczej OLT Express po prostu zwykłym strzałem w kolano. A to sprawiało, że linia nie była rentowna. Bo problem polega na tym, że jeśli chodzi o takie linie jak Ryanair, Wizz Air czy EasyJet, to były tanie linie lotnicze, które latały w miejscach, gdzie im się opłacało latać. Linia lotnicza OLT Express należała do takich linii, które latały w miejsca, gdzie się, jak na przykład Warszawa-Szczecin, gdzie po prostu prawie pusty samolot leciał w kierunku. Następnym błędem był fakt, że linia lotnicza OLT Express nie miała rentowności z powodu tego, że Nie spełniała ona założeń tanich linii lotniczych pod względem tego, że wymiana pasażerów była standardowym 45-minutowym, jak w przypadku zwykłych linii lotniczych. Efekt? Ludzie czekali w półpustym samolocie przez całe te 45 minut. Następny błąd, który tyczył się właśnie założeń tanich linii lotniczych, czyli to, że tanie linie lotnicze korzystają z lotniska albo późnym wieczorem, albo wczesnym rankiem. Tam, gdzie są najtańsze godziny na lotnisku. A w przypadku linii OLT Express było tak, że działali oni przez cały dzień i efekt był taki, że ponosili oni gigantyczne koszta w przypadku tego. Ale nie można powiedzieć, że było tylko źle.
This perfect time. Don't look confused.
Resil, a więc co było dobre w linii OLT Express? OLT Express miało ten dobry status, że stworzyli oni świetną konkurencję dla monopolistycznej części lotu i Eurolotu. To powiedział jeden z pasażerów i tu miał rację. Ale dlaczego linia lotnicza OLT Express nie była rentowna? Ponieważ miała wiele błędów, które powodowały, że niestety, ale przewoźnik OLT Express miał ten problem, że jego założenia nie spełniały standardów tanich linii lotniczych i problem polegał na tym, że tutaj weszli oni za szeroką ofertą dla całego tego przemysłu swojego. No i mieli też strasznie dużo samolotów, które trzeba było utrzymać, bo jakby nie patrzeć, typy samolotów w liczbie mieli oni za dużo jak na standardy swoich możliwości, nie? Bo mieli 4 A319, 2 A320, 9 kolejnych Airbusów, nie? A320 i A319 2, nie? Zarówno zamówione we wrześniu 2012, jak i dostali oni od tamtych linii ISR oraz po dwa ATR 42 i 72 zamówione we wrześniu 2012 były kolejne po jednym ATR 42 i 72. Problem linii lotniczej OLT Express był taki, że po prostu cały czas lecieli oni na głęboką wodę. Było cały czas było masę problemów, które musieli rozwiązać, a których nie potrafili rozwiązać, bo ich biznesplan nigdy nie zakładał tego, co robiły tanie linie lotnicze. Problem z tego nie był ze względu na to wszystko, tylko po prostu na właściciela linii lotniczej, czyli spółki Amber Gold, która cały czas próbowała naciskać na OLT Express. I choć właściciel linii zapewniał, że toczą się rozmowy z potencjalnym inwestorem, który przejmie od tego rynku Amber Gold linię OLT Express, to mimo wszystko linia lotnicza miała takie braki w rentowności, że niestety musiała upaść.
The ground, 'cause you can't stop reaching the sky.
Moi drodzy, biznesplan tanich linii lotniczych zawsze był biznesem bardzo ryzykownym. Pasjonuję się lotnictwem od lat i tak jak Patryk zauważałem, tak jak Patryk z kanału Samoloty zauważałem, że biznesplan OLT nie pasuje do tanich linii lotniczych i wielka szkoda, bo była to linia lotnicza o ogromnym potencjale, która mogła być rentowna, ale przez powiązania ze spółką Amber Gold niestety nie miała ona możliwości tego, by się rozwinąć w odpowiedni sposób. To niestety doprowadziło do ich upadku. Czy była szansa, że OLT Express by funkcjonowało w normalny sposób, a nie jako nieuczciwe przedsiębiorstwo? Oczywiście, że była taka szansa, ale niestety chciwość, pieniądze jak zawsze doprowadziły do tego, że coś o ogromnym potencjale upadło w kilka sekund. Więc mogę powiedzieć tylko tyle, że no ogromna szkoda, że linia lotnicza OLT Express miała coś takiego i tak nieuczciwe podejście. Niemniej jednak miejmy nadzieję, że ci, co spróbują podążyć tropem OLT Express, następne ewentualne polskie tanie linie lotnicze spowodują, że wyciągnie się z porażek OLT Express odpowiednie wnioski. Szkoda, <clears throat> bo ja wam powiem, że miło się latało linią lotniczą OLT Express. Niemniej miała ona masę błędów, które po prostu przewyższyły możliwości prezesa OLT oraz firmy Amber Gold. A Amber Gold doprowadziło do upadku jeszcze coś innego, więc no ogromna strata tanich linii lotniczych, które mogły istnieć i być konkurencją dla monopolistycznej polityki LOTu oraz Eurolotu. Nadal uważam, że linia lotnicza OLT Express mogła namieszać nieźle w polskim regionalnym przemyśle lotniczym oraz, kto wie, może przy całym przy całym tym, no, przy całej Europie.
Nowe polskie linie lotnicze. OLT Express. Polska.
Podsumowanie tego jest bardzo proste, widzowie. Linia lotnicza OLT Express była linią lotniczą o dużym potencjale, co już powiedzieliśmy sobie, ale niestety wymienione wyżej błędy to tylko był wierzchołek góry lodowej, która sprawiła, że linia lotnicza upadła. OLT Express należało do takich linii lotniczych, które niestety zabiła chciwość. Problem tego typu jest dość powszechny wśród nie tylko biznesów lotniczych, ale też niestety innych. Niestety w biznesie lotniczym jest to problem o wiele bardziej zauważalny. Następną linią lotniczą, jaką omówimy sobie, będzie upadła linia lotnicza, którą znamy również z przedsiębiorstwa, które dzisiaj odbieramy również negatywnie, czyli linia lotnicza For You Airlines, która była zbudowana na powiedzmy sukcesie linii tego biura podróży Alpha Star, ale jest ona lekko powiązana z OLT Express. Niemniej jednak myślę, że w przypadku OLT Express wytrzymali oni i tak dużo czasu, bo wytrzymali 3 miesiące. Szkoda, że nie dłużej, ale no jak mówię, gdyby wyciągali wnioski z tego, co robią źle, to daliby radę wytrzymać znacznie dłużej. Wielka szkoda, a wielka strata, ale no myślę, że ci, co popróbują jako następcy OLT Express, to mogą tego. Co zabawne, linia OLT Express funkcjonuje do dziś jako linia, która oferuje loty widokowe, ale nie jest ona jakąś wielką, popularną linią lotniczą, ani też Linią tanią linią lotniczą, tylko linią pokazową, która oferuje loty Britten Normadami, które przetrwały tak polski skandal, jak i wszystko, co doprowadzało do tego, że linia OLT Express istniała. O historii całej linii OLT możecie posłuchać u Patryka z kanału Samoloty, który bardzo dokładnie wypunktował działania linii OLT Express. Podlinkuję go w opisie. A samą linię OLT dość powszechnie sobie omówiliśmy. A wy jak myślicie, co zabiło linię lotniczą OLT Express? Poczytam chętnie wasze komentarze, czy mieliście okazję lecieć linią OLT Express i co według was mogło zniszczyć tą linię? Co pozbawiło ją tego, że nie mogła ona przetrwać próby czasu, którą miała? Czy jest to tylko wina spółki Amber Gold, czy może sama linia lotnicza według was coś miała nie tak? Piszcie w komentarzach, bardzo chętnie poczytam. I oczywiście pora na reklamę. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej,
Książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu,
książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lat. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, followa na Instagramie, Twitchu oraz Kiku. Trzymajcie się, hej, hej, papatki.